Dzień dobry wszystkim, teraz już na pewno w niedzielę, bo będę miał czas na, na pewno, żeby się też tym zająć. E, tak, Bracia kontra Świat, odcinek trzeci, po drugiej stronie jak zwykle Filip.
Dobry.
No i, i standardowo zaczynamy od losowania drużyny. Może tym razem będzie trochę więcej szczęścia. Cyk. No okej, jest lepiej. Yy, gramy Gentem, który ma trzy i pół gwiazdki, więc to jest w ogóle jakieś szaleństwo.
No to nie mają szans. Nie mają szans.
<laughs> No. E, nie, nie znam zupełnie chyba oprócz jednego zawodnika nikogo tutaj. Ale dobra, no to ja zapraszam Filipa i szukamy zaraz kogoś. O, dwóch fioletowych.
O, no, very good.
Dobra, ja tu kliknę.
Bramkarza nie mamy.
No właśnie, o, jest tu jakiś koleś.
A jest, dobra.
Yy, czekaj, Depel, Depotre jest kurde na ławce. Pomoc mamy nawet całkiem fajną. I atak też nie najgorszy.
No jest, jest to, jest do ogarnięcia ten zespół.
No to jest w końcu drużyna jakaś.
No właśnie. Czekaj sobie.
Oddział Ofoe, ty, to jest ten, co w Legii grał. Dawaj.
Tak? O, to...
No, no, jak Legia grała wtedy z Realem w grupie, miała Real i Borussię, co trzy trzy był jeden mecz, co tam Real ledwo się urwał na to trzy trzy, no to właśnie Odjidja Ofoe to był najlepszy zawodnik Legii wtedy.
No.
Que ya no se come los amagues, ya aprendió.
Vadis en conducción, zona de disparo, le pega Vadis, ¡qué golazo! ¡Gol! Del Legia en el treinta y nueve. ¡Golazo!
Co jest tu się kurza stało z tą cholera <laughs> z mikrofonem.
Hmm. Co ci się poprzewracał teraz?
Teraz akurat. No, muszę sobie inny stojak do tego załatwić, bo ten mnie irytuje strasznie.
No, okej.
Dobra, jedziemy. Teraz. Co jestem? Zielony. Ale. Co? Nie zagrywali standardówki?
No właśnie.
O, może coś potrafią. No nie mów, że mając taki skład jeszcze będą chcieli nas wciągnąć.
W szoku są.
No patrz.
Tacy niezazwetni ci nasi, ale ja też przed chwilą grałem tego My Cluba, więc to jest...
Tak.
Skok jest dosyć spory. Oho. Bramkarz. Dobra.
Tak jest. Gdyby się im dało wklepać jedną bramkę, to jestem ciekawy, czy by sobie tak klepali z tyłu.
Aha, no i nie gram, nie, nie gramy w pięciu obrońców, no bo wydaje mi się, że to już możemy sobie spokojnie powalczyć.
Tak, tak, tak.
Powalczyć, powalczyć.
Ha, ale ich zmyliłem. Łatwo. <laughs> O kurde.
No, wiedziałem, że tak będzie. Nic nie mogłem z tym zrobić niestety. Okej.
No dobra, wszystko pod kontrolą. <laughs> O kurde. <laughs>
Aha, no. Umiesz, umiesz tak do bramkarza zagrać? No. A oni umią. Nie umieją, umią. <laughs>
No obracaj się szybciej, ty kurde Giroud. No, pięknie.
No i czego nie rozumiesz? I ty, czyli pro, standardowo, bo mamy dużo słabszy zero, dziesięć zero.
dziesięć zero już. Ale powiem ci, że w tej obronie to oni tak średnio. Teraz przecież tak raszowali jakoś.
No tak. Tak, tak, dziwnie zagrali. Gdzie to było wiadome, że tak zagramy tą akcję, bo nie mieliśmy co zrobić.
No właśnie, właśnie, właśnie. Patrz co Odidzia robi, widać, że to była Legia.
No widzę, Odidzia.
Tak jest. O, jeszcze.
No popatrz, jaki to jest kurde herbatnik, no. Jasny gwint, chłopie, no. Jak, o nie.
Kurde, zamulił mi się, zamulił mi się, ale dobra.
No.
Nostalgic go już bierze.
Wiadomo. I jeszcze mu to gwiznął.
No.
Ty chamski, no tak, pewnie, pomagać słabszym. <clears throat> No.
No, strzelaj.
No chyba żartujesz, że on to jeszcze z linii wy-, wyciągnął. To było dwa, dwadzieścia do zera już.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
No.
No i dwadzieścia do zera, łatwo.
Jest Bezus. Bezus.
<laughs> dwadzieścia do zera, wiadomo. Dobra, dwadzieścia do zera, także mają, będą, będą mieli bardzo ciężko z powrotem do tego meczu, zwłaszcza że nie oddali strzału na bramkę.
Łatwo, no, łatwo. Właśnie.
<laughs> To słaby skład, wiesz, no kto, kto, kogo oni tam mają, czekaj.
Pessimi.
Ronaldo, Van Basten, Messi, Ronaldo, no trzy pięć dwa, wiadomo, wiadomo, że trzeba trzy pięć dwa zagrać. Dobrze tam.
Jeszcze bez... Aha, bo tutaj zgranie się liczy. Ja tak chciałem powiedzieć, że bez zgrania, ale przecież to nie ma znaczenia.
Tak. O nie, o nie, nie, nie!
Nie!
Mówiłem ci, że nie, kurde, ale zostali rozklepani. No to już by nie było dwadzieścia do zera, to było czterdzieści do zera już po tej akcji. No i strzelaj.
A masz ty.
A co? A strzelaj, no pewnie.
Jeszcze mu.
<laughs> Siatka, siatkówka.
Jest owies. Ten owies, kurde, nawet nieźle przechwytuje.
A tak część tych graczy sobie daje radę. Zaskakująco dobrze. Nie zdąży.
Bezus, dawaj.
Jaki ty...
Okej.
Strzelaj! Lobikiem! Popro... Fe! To będzie spalony.
O, co ty robisz? <laughs> Dlaczego? Myślałem, że i tak...
A, ale ja nic nie mogłem zrobić. On mi się sam nakierował na to.
No okej, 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 okej.
Ale karp, kapeć.
Ależ zwinność, kurde, mol.
No, człowieku. Oni wszyscy, wszyscy chodzili do tej słynnej szkoły zwinności Rasiaka. Patrz.
Patrz. Niedobrze.
No to zagrał czytelnie. No musiał mu za, za daleko zagrać. Po prostu musiał.
No.
No i Bezos, wiadomo, trzydzieści zero.
Bezus najlepszy zawodnik. O kurde, widzisz, on ma tu siedemdziesiąt trzy overalla, to wyobraź sobie, jak on chodzi, jak ma te osiemdziesiąt siedem.
No, no.
To jest straszny koleś.
trzydzieści zero. Takiego wyniku jeszcze nie było. No i co, co?
Łatwo.
Łatwy mecz po prostu. Za dobry zespół mieliśmy.
No. To następnym razem zobaczysz, kogo dostaniemy, kurde. Znowu jakiś Kuwejt.
No, pewnie jakąś Ugandę czy inne. <chuckles> Dobra.
No. Dobra, no to co? Kończymy, no i widzimy się z...
Fajne statystyki. Fajne statystyki.
No, oni w zasadzie, no, co, co tym Mbappe teraz na chwilę wyszli sam na sam, to było takie z, z przypadku.
Hmm. No.
Tak, także całkiem spoko.
I tyle.
No i co, standardowo się widzimy za tydzień i jak macie jakieś propozycje, to piszcie w komentarzach.
Dobra. Tak jest.
No i, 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 i tyle w sumie. Trzymajcie się. A ja.
Hej, hej.
I can't deny, I can't deny, as hard as I try, hard as I try, you give me life, you give me life, you give me life.